Witaj na kanale Jak to zrobić. Zachęcamy do subskrybowania.
Zakładamy krawat na szyję. Cieńsza część z prawej strony, a szersza z lewej. Szeroką część przekładamy nad cienką częścią. Aby krawat miał prawidłową długość, cieńszej części powinno wystawać około 10 cm. Kolejną czynnością jest przełożenie szerokiej części krawata od tyłu przez środek. Następnie szeroką część przekładamy z tyłu i tym razem od przodu przekładamy przez środek. Musimy wszystko lekko docisnąć, ciągnąć za dwie części krawata. Teraz przekładamy szeroką część z przodu i ostatnią czynnością jest przełożenie szerokiej części z tyłu, a następnie przez pętlę z przodu. Krawat dociskamy, ciągnąc za cieńszą część i formujemy go tak, aby nadać mu kształtu. Prawidłowo zawiązany krawat powinien sięgać końcem do górnej krawędzi paska od spodni, jak na załączonym obrazku.
Jeśli filmik Cię zainspirował bądź w czymś pomógł, prosimy, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał.